Siódma edycja niezwykłego biegu, który łączy niebo i ziemię, dedykowanemu nieuleczalnie chorym dzieciom, zwłaszcza w tym przedświątecznym okresie jest to niezwykły gest solidarności z rodzicami i z najmłodszymi, dla których największym marzeniem jest spędzić ten czas razem z bliskimi. Dzięki specjalistycznej opiece medycznej, którą udziela hospicjum, jesteśmy w stanie takie święta zapewnić tym, którzy tego najbardziej potrzebują.
Uważam, że ta inicjatywa jest, trzeba ją warto wspierać, a przede wszystkim dla tych wszystkich wspaniałych aniołów, przepraszam, ludzi, dzieci, no przede wszystkim, no nie wiem, poprzez bieganie pomagamy. I uważam, że takich biegów, inicjatyw powinno być jak najwięcej.
Ja jestem dla idei, bo ja nie biorę na co dzień udziału w żadnych takich zawodach, w żadnych imprezach, także to jest moja pierwsza od nie wiem jakiego czasu i jestem tu ze względu na to, że pomagamy po prostu.
Było naprawdę wspaniale. Wspaniali ludzie, wspaniała inicjatywa, że mogliśmy naprawdę tak dużo zrobić jako anioły. Jest coś niesamowitego i na pewno za rok pobiegniemy kolejny raz.